Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy rozwiewać pewne wątpliwości, bo jak zauważyliście, bardzo skrupulatnie analizuję Wasze komentarze. No i wynika z nich to, że nie do końca jasne jest to, które rowery są moje, które są na testy, dlaczego nie ma rowerów, które były wcześniej. Ja to rozumiem, te rowery często rotują, dosyć często rotują, jest sporo zmian. Nie zawsze te zmiany są wyjaśniane. No więc teraz na początku sezonu ja Wam powiem, jak to będzie wyglądało w tym roku. Które rowery faktycznie są moje, prywatne, to jest moja własność, a które rowery na ten moment to są rowery testowe, które przyjechały do mnie albo na krótszy, albo na dłuższy test i potem będą z powrotem odesłane do dystrybutora. Więc zaczynamy. Numer 1. Mój prywatny rower to jest rower górski z kategorii XC łamane przez Down Country, to jest Hardtail Marin Team Marin 2. To jest mój prywatny rower, moja prywatna maszyna. Bez względu na to, ile rowerów będę miał, jakie rowery będę miał, zawsze będę chciał mieć w posiadaniu przynajmniej jeden rower górski. Sporo mojego lokalnego jeżdżenia to jest właśnie jeżdżenie po lasach. No przez te vlogi już trochę te lasy poznaliście. To są zdecydowanie trasy na rower górski. Nie ma mowy o tym, żeby jeździć na tych trasach na sztywnych konstrukcjach, jeśli ma być przyjemność z jazdy, bo oczywiście przejechać się da. Także rower górski zawsze w mojej stajni chcę mieć. Mój prywatny rower numer 2 to jest Marin Nicasio. Marin Nicasio Plus, który przyjechał do mnie na testy. Tak mi się spodobał, tak mi przypadł do gustu, że wszedł on do mojej prywatnej kolekcji. No i Nicasio Plus to jest rower, który u mnie pełni funkcję gravela, szosy, roweru allroad, jak zwał, tak zwał, ale chodzi o to, żeby mieć jeden rower zbliżony geometrią właśnie do roweru gravelowego czy szosowego typu endurance, żeby sprawnie się nim poruszać po drogach, po dobrych nawierzchniach, po dobrych drogach asfaltowych, szutrowych. Mój trzeci prywatny rower to jest oczywiście Marin Mirwood, rower do zadań specjalnych, do jazdy po mieście, do jazdy po bułki, do pakowania 30 kg ekwipunku na wyprawy, w zasadzie do wszystkiego. W moich oczach kwintesencja roweru ATB, All Terrain Bike. No i tak naprawdę te trzy rowery wyczerpują wszystkie moje zachcianki. Mam rower górski do jazdy w terenie, mam gravela do jazdy po drogach, no i mam rower wyprawowy z bardzo fajną geometrią, z bardzo dużymi możliwościami przewożenia bagażu.
Mój czwarty prywatny rower to jest szosa, która w tej chwili robi zawieszak na ubrania. Jeśli na bieżąco oglądacie kanał, no to wiecie, jakie przygody z tym rowerem szosowym były związane. Także na ten moment jest zapięta w trenażer. No i oprócz tego mam jeszcze trochę komponentów, z których dałoby się złożyć jeden rower. Kiedyś pokazywałem Wam single speeda złożonego na chińskiej ramie karbonowej. Ten rower musiałem porozkładać, bo części, które wykorzystywałem do budowy, to były części z Meridy Big Nine. To Meridę Big Nine sprzedawałem, więc musiałem odzyskać części, żeby rower z powrotem złożyć do konfiguracji fabrycznej. Więc na ten moment ten chiński frameset gdzieś tam sobie leży, ale w razie potrzeby dałoby się złożyć z tego kolejny rower. No i to na ten moment zamyka moją prywatną kolekcję rowerów. Pozostałe rowery, które widzicie, to są rowery, które dostaję od dystrybutora na dłuższy albo krótszy okres i te rowery do dystrybutora wrócą. W tej chwili to jest właśnie Marin DSX3 i Marin Larkspur 2. Ale to nie jest jeszcze ostatnie słowo. To nie jest jeszcze ostatnie słowo, jeśli chodzi o nowe maszyny na ten rok. Także ja rozumiem, że dla kogoś, kto wpada na kanał raz na jakiś czas i widzi dużą rotację w tych rowerach, to może być taka sytuacja trochę niejasna, bo to może budzić takie poczucie, że o kurczę, jeździł na tym rowerze, ale chyba ten rower nie był fajny, no bo już na nim nie jeździ, więc się go pozbył. To tak nie jest do końca. Wiele rowerów trafia do mnie z takim założeniem, że to jest właśnie tylko przygoda na jakiś czas, na kilka tygodni, na kilka miesięcy, na sezon. To już zależy od układu z dystrybutorem, ale nie można wyciągać takiego wniosku, że jak rower u mnie był, a już go nie ma, no to na pewno się nie sprawdził. Zresztą tak naprawdę, szczerze mówiąc, jakbym przeanalizował wszystkie rowery, na których jeździłem w ostatnich latach, to oczami amatora, oczami człowieka, który jeździ przygodowo i rekreacyjnie, nie było złego roweru. Naprawdę nie było złego roweru. Od pewnego poziomu, od pewnego pułapu cenowego, rowery, które są dzisiaj dostępne na rynku, są po prostu dobre i działają. Nawet najtańszy osprzęt Shimano czy SRAMa, on działa, tak? To nie jest tak, że wsiadacie na rower nowy, wyregulowany i coś po prostu nie jeździ. To już się potem bardziej sprawdza do tego, które rozwiązanie nam się bardziej podoba, czy akurat jest lepsze dla naszego specyficznego użycia. A takie też są uroki prowadzenia kanału o tematyce rowerowej, że no, żeby utrzymywać Wasze zainteresowanie, trzeba tym sprzętem rotować. Trzeba pokazywać coś nowego, coś innego. No wyobraźcie sobie program motoryzacyjny, który będzie przez cały sezon pokazywał jeden samochód. Także mam nadzieję, że ten film wyjaśnia, jak to jest z tymi rowerami, dlaczego one tak rotują, że będziecie mieli teraz jasność, które rowery są faktycznie moje prywatne. A tak jak mówię, to jeszcze nie jest koniec. Wyczekujcie kolejnych filmów, bo myślę, że to, co jeszcze przyjedzie, chyba Was zaskoczy trochę.
Jedną z rzeczy dla mnie totalnie absurdalnych jest to, że trenażery, na których przecież produkujemy prąd, produkujemy moc, trzeba włączać do prądu. Ustawiłem sobie krótki trening. Jak już wsiadam na trenażera, no to najczęściej właśnie włączam sobie jakiś trening z GCN. Ja nie potrafię oglądać czegoś innego na trenażerze. Na trenażerze jest za głośno, żeby jakiś normalny film oglądać na przykład. Sztyca trzeszczy w tym rowerze. Więc tak, ja sobie robię pół godziny jazdy. No to tyle na dzisiaj, do jutra.